Witajcie kochani. Bardzo mi miło, że gromadzimy się na tym drugim kanale w takim bardziej kameralnym gronie, ale fajnie, co? <laughs> Ja mogę odpowiadać na wasze komentarze tutaj. E, się nigdzie nie śpieszymy, nie, nie denerwujemy się, że są ludzie wymagający na widowni i tak dalej. E, tylko traktujemy się jak przyjaciele. Mi się to podoba. I pani Basigba napisała komentarz. Panie Mikołaju, czy nagra pan film, jak można sobie poradzić z uzależnieniem od YouTube'a? Jestem niewiele młodsza od pani Grażynki, czyli od mojej mamy, i nie chodzi o teorię typu, że dopamina, chodzi o konkretne wskazówki, tak? Pozdrawiam serdecznie. I tutaj napisał Jaru Gaming, którego pozdrawiam również. Mikołaj, jeśli to czytasz, to ja bym też proponował o uzależnieniach ogółem i mówisz, że mnie oglądasz od ośmiu lat i że zboczyłeś z kursu, popadłeś w różne nałogi i niektóre pogłębiłeś. Więc słuchajcie, dzisiaj taka wskazówka, skoro pani Basia, jeśli się nie mylę, prosi o konkretne wskazówki, to dzisiaj mam jedną, która też bardzo dobrze działa u mnie. I zwłaszcza jeśli chodzi o uzależnienie od YouTube'a, bo też z tym walczę. Wiecie, może nie wypełniam tych znamion uzależnienia, bo to oglądanie moje YouTube'a nie wpływa negatywnie na ważne rzeczy w moim życiu. Natomiast za dużo tego YouTube'a jest i zauważyłem kiedy. Kiedy pozwalam sobie oglądać YouTube'a dosyć wcześnie w ciągu dnia. Czyli na przykład do śniadania go sobie włączyć, nie? I jak sobie do śniadania słucham, oglądam, to śniadanie się kończy, ale oglądanie YouTube'a się tak naprawdę nie kończy, bo coś tam leci albo coś nowego już mi YouTube polecił, nie? Nawet jeśli ja zmywam naczynia po śniadaniu, to już z tym tabletem wędruję <laughs> w następne miejsca i, i to się nie chce skończyć. I, i czasem to się po prostu nie kończy przez długi czas. Dlaczego? Ponieważ mój mózg, mój umysł już wpadł w te tory, że tak powiem, tego oglądania i ja już powinienem myśleć, co mam dzisiaj do zrobienia, w czym bym mógł ludziom pomóc, na przykład wam, robiąc taki film, nie? I, i to jest też ważne, żeby ta nasza motywacja była jak najczystsza, że ja to robię z miłości do was. Ja muszę sobie przypominać, są ludzie, którzy czekają, można by im jakoś pomóc albo chociaż ro- rozbawić, nie? Nie powinienem tego robić, nie wiem, z miłości do pieniędzy, czy sławy, czy czegoś takiego, nie? Zobaczcie, jakie to jest ważne w wojsku, żeby rano ścielić łóżko. Jeden weteran to chyba nawet książkę o tym napisał pod tytułem Make Your Bed. Zrób swoje łóżko. I tłumaczy, dlaczego to jest takie ważne. Ponieważ kiedy zaraz po przebudzeniu zrobisz łóżko, to zacząłeś ten dzień już jakimś zwycięstwem. Już coś ogarnąłeś. Prawdopodobnie dzięki temu wpadniesz w te tory po prostu i już tymi torami one cię same będą ciągnąć przez resztę dnia. Jakie to jest ważne, żeby dobrze zacząć. Tak fajnie, wczoraj mówiliśmy o tym, żeby każdego dnia jakby zaczynać od nowa, a dzisiaj mówimy, żeby dobrze zacząć.
Każdego dnia zaczynać od nowa i dobrze zacząć. To jest bardzo ważne, żeby dzień dobrze zacząć. Nie? I przez pierwszą godzinę niczego nie włączać, albo do śniadania niczego nie włączać i to jest, może być trudne, jeśli jesteśmy bardzo przyzwyczajeni do ciągłego dogadzania sobie. Nie? Więc być może zacznijmy, nie wiem, od minuty od przebudzenia, od pięciu minut po przebudzeniu, potem dojdźmy do tej godziny, zróbmy coś, starajmy się. Jeśli miałbym coś zacytować z Antoniego, bo tak się zastanawiałem, czy coś by pasowało dzisiaj, bo tego Antoniego już przeczytałem i po prostu popodkreślałem sobie ciekawe rzeczy i, i chcę, żeby mi to zostało w głowie też. I mam wrażenie, że tutaj pasuje jedna rzecz, bo <laughs> trochę w waszych pytaniach to widzę i widzę to bardzo też w sobie, że ja bym chciał otrzymać jakąś pomoc skądś, żeby ktoś mi podał jakąś wskazówkę, coś takie, takie zakr- zaklęcie, żebym ja to pryt, machnął różdżką, coś tam zrobił. Kto ma ten guzik do mocy Bożej albo do rozwoju osobistego? Gdzie jest ten tajemny zamek i gdzie jest kluczyk, żebym w końcu był wolny? Nie? I szukamy czegoś poza sobą. Szukamy jakiejś gnozy, jakiejś tajemnicy, czegoś, co by nam naprawdę pomogło, co by zmieniło nasze życie. Totalnie. I to mi przypomina tego brata, który powiedział do Abba Antoniego: módl się za mnie. I wielu tak przychodziło do niego i mówili: módl się za mnie, Antoni, módl się za mnie, jesteś mężem Bożym. I on widocznie był zmęczony takimi ludźmi i jednemu odrzekł: ani ja się nad tobą nie zlituję, ani Bóg, jeśli ty sam się nie zdobędziesz na gorliwą modlitwę. Nieźle, co? To jest takie otrzeźwiające. Ja tu też czytam tę książkę, czytam Antoniego, żeby on mi powiedział, co ja mam zrobić, żeby on się podzielił tą mądrością, jak ja mam zmienić swoje życie. A on mówi, wiesz co, ani ja się nad tobą nie zlituję, <laughs> ani Bóg, nawet Bóg, jeśli ty sam się nie zdobędziesz na gorliwą modlitwę, gorliwą modlitwę. A jeśli będziesz się modlił, to wiecie, potem już jest napisane przecież, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje i kołaczącemu otwierają. Więc śmiało, słuchajcie, trzeba prosić i wtedy dostaniemy, trzeba szukać i wtedy znajdziemy. Każdy z nas jest odpowiedzialny za to, co robi. Możemy szukać wskazówek, szukać wiedzy i sposobów, i, i siły, i, i motywacji, inspiracji, ale koniec końców to zawsze będzie trudne i wewnątrz siebie musimy znaleźć tę siłę i podjąć decyzję, że dokonuję zmiany w swoim życiu. I zaczynam od czegoś bardzo małego i zaczynam od dzisiaj, albo jeśli jest totalny wieczór, to już od jutra, albo nie, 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 bo każdy poranek zaczyna się poprzedniego dnia wieczorem. Nie? Bo jeśli się dzisiaj wieczorem nie położysz wcześnie, to jutro wcześniej nie wstaniesz. Nie? Albo wstaniesz, ale już nie będziesz miał siły, żeby właśnie zrobić łóżko, nie włączyć YouTube'a do śniadania i wpaść w te właściwe tory, nie? Które cię potem trochę pociągnął w odpowiednim kierunku. Także słuchajcie, każdego dnia zaczynamy od nowa, jakby od początku i staramy się bardzo dobrze zacząć dzień. Wiadomo, że potem różne sprawy na ciebie spadają i, i to nie jest takie proste, żeby cały dzień przeżyć doskonale i w takim poczuciu, że o, to sobie zaplanowałem i to wypełniam. To nikt tak nie ma, nie? Nikt tak nie ma. Ale na pewno możemy dobrze zacząć i walczyć o te nawyki na początku dnia, żeby nie hołdować ciału w pierwszych minutach i godzinach dnia, żeby nie zaczynać dnia od posłuszeństwa impulsom. Zobaczcie, jakie to jest okropne, że my jesteśmy od samego rana często jak takie szczury. Po prostu co im tam nasypiesz, co im do ciała <laughs> wciśniesz jakąś strzykawką, jakieś hormony czy coś, one ciągle one reagują na te czynniki, które im podsuwasz. Czy my mamy być jak szczury? Przecież nie jesteśmy jak zwierzęta, bo mamy jeszcze rozum i mamy panować nad sobą, nie? Więc panujmy, więc panujmy. Słuchajcie, wszystkiego dobrego. Powiedzcie mi, bo jesteśmy tutaj w kameralnej społeczności na drugim kanale, powiedzcie mi, jak sobie radzicie, jaki jest wasz kolejny poranek, kolejne śniadanie. No. Dzięki za obecność i oglądanie. Wszystkiego dobrego. Shalom.